Kochani, przyjechaliśmy, Wawrzkowizna przywitała nas deszczem, szykujemy się do odejścia. Wawrzkowizna za nami płacze, znowu mamy deszczyk, kochani. Wspaniałe relacje zawiązaliśmy tutaj przez ten tydzień. Idziemy na ognicho, cześć Kudzionku. Goń misiorku. Słuchajcie, kochani, to przedostatni dzień dzisiaj. Będziemy po raz ostatni w takim zestawie, dlatego że dzisiaj już odjeżdża od nas, kochani, nasza Dorocia. Życzymy Ci, Dorociu, wiele szczęścia, radości, zdrowia, pociechy z tego uprawiania sportu, jak największych sukcesów na miarę Twoich możliwości. Nie zmieniaj się, jesteś wspaniałą osobą, kochani, to taka nasza wisienka tutaj, natomiast zobaczcie, jak oni ją tam pięknie obejmują, na niebiesko, trzy panny się trzymają, kochani, bo ona dzisiaj po ognisku od nas odjeżdża, natomiast jutro w porze obiadowej, kochani, będziemy odjeżdżać wszyscy. Zobaczcie, piękny, upalny dzień dzisiaj, cieplutki, może nie upalny, ale bardzo ciepły, zakończony właśnie chyba takim deszczykiem. Dzisiaj mieliśmy okazję się popluskać, jeździliśmy na parku linowym. Przypominam Wam, kochani, że nasz Regiosport jest, jest zjawiskiem innym od innych. To nietypowy obóz pracy piłkarskiej, to nietypowy obóz, kochani, klubowy, gdzie em, trzema jednostkami ciężkimi naprawdę się pracuje. Tutaj, kochani, mieliśmy bardzo dużą dynamikę, ale też bardzo duży odpoczynek. E, Także idziemy na ognisku zakończyć tą naszą e, przygodę. Oczywiście jeszcze noc, jak to mówicie, zielona, pewnie będą wygłupy, będą zabawy, słuchajcie. Natomiast oni się tu mocno sobą zaprzyjaźnili. Cieszy mnie to ogromnie, że jestem troszkę inicjatorem tego, tego zjawiska. E, Cieszy mnie też fakt, że spotkamy się za rok, e, bo wiemy, że za rok będziemy ponownie organizować. Witam, Tom.
Witamy serdecznie.
Cześć.
Świetna, świetna.
Tutaj relacja online, pozdrawiamy.
Pana energia płynie. Naprawdę.
Cześć, dziękuję Wam bardzo, fajnie, że jesteście, buziaki. Zobaczcie, tutaj jest, kochani, lina, która goni. Jeździliśmy tą liną dzisiaj. No, całkiem przypadkowi widzowie, być może sympatycy kanału, może nie, mówią, że czują pozytywną energię. Wiem, że tak jest, kochani, i dziękuję Bozi za to, że tak dużo ona mi jej daje, że mogę Wam przekazywać ją okiem naszej kamery. Myślę, że to czujecie, kochani, że ten kanał to nie jest kanał, który robimy, nie wiem, dla poklasku, dla milionów, dla, dla pieniędzy, dla nie wiem czego, et cetera. Tak naprawdę, słuchajcie, robimy to z pasji, także nigdy się nie męczymy, nie, nie szukamy pomysłów na filmy. To nie jest tak, że chcemy wymyślać coś nowego, żeby to miało milion, dwa, pięć, dziesięć odsłon. Owszem, cieszymy się z każdego z Was, który dochodzi do naszego kanału, ale robi to w sposób, słuchajcie, spontaniczny. Dołączacie się do nas jako nasi przyjaciele, kochani.
I rośniemy w siłę, natomiast zobaczcie, tam dzisiaj e, nie wiem, czy to się uda, bo być może ten deszcz nie pozwoli nam przeprowadzić tego ogniska, ale mimo wszystko atmosfera wspaniała, e, czterdziestoosobowa grupa przyjaciół, e, która <laughs> mocno jakby jest zintegrowana, sklejona tym naszym kanałem. Stanę tu chwileczkę, żeby im nie przeszkadzać. E, Tutaj z tego miejsca, tutaj kończy park linowy swój bieg. Słuchajcie, dzisiaj miałem okazję na tym podejście być. Przeleciałem ponad dwieście metrów nad ziemią tą liną i uważam to za wspaniałą przygodę. Cieszę się ogromnie, że mogłem spróbować i Was gorąco zapraszam do tego, żebyście przyjechali tutaj za rok z nami próbować. Słuchajcie, wygląda na to, że deszczyk, który tutaj płacze za nami, to deszczyk chwilowy, dlatego że tam już jest pogodne niebo. Ta chmurka się tam kończy. Mamy nadzieję, że to nie będzie jeszcze taki deszcz, który nie pozwoli nam tutaj przeprowadzić tej kolacji na świeżym powietrzu, dlatego że Wawrzkowizna umożliwia taką integracyjną kolację właśnie przy ognisku. Dzisiaj zamiast jeść tam w restauracji. Trenerze Michale, dziękujemy za całokształt, za całą pracę. Jak, jak ty się bawiłeś, powiedz?
Bardzo dobrze. Z pewnymi obawami jechałem, ale jak najbardziej pozytywnie kończymy.
Zapraszamy za rok?
Oczywiście, że tak. Ja będę na pewno.
Super, powo- powodzenia, cieszymy się bardzo. Słuchajcie, trener będzie za rok na pewno, także przed wami, kochani, fajny warsztat pracy, wspaniały, wspaniały, słuchajcie, facet. Jak słyszeliście, jechał tu z pewnymi obawami, dlatego że nie wiedział, co go tutaj spotka. No, tak naprawdę, słuchajcie, kilka osób z tej grupy znał, bo kilka osób przyjechało z naszej okolicy, natomiast e, e, no, świetnie się bawił, świetnie pracował, kochani, natomiast e, idę w tej chwili pomalutku pod namiot do naszych przyjaciół. Słuchajcie, poprzybijam piątki, może jeszcze raz króciutko poznacie naszych uczestników, którzy w tej chwili czekają, aż ten deszczyk przestanie padać, bo tam jest ustawiony stos, jest ognisko i za kilka chwil będziemy próbować, słuchajcie, piec kiełbachy. No, w ten sposób, takim przyjemnym akcentem zakańczać drugie Regiocamp dwa tysiące dziewiętnaście. Natomiast jeszcze raz przypominam Wam, że będzie Regiocamp dwa tysiące dwadzieścia. To jedna z naszych ostatnich relacji wideo z naszego obozu. Także słuchajcie, poprosimy trochę ekipę o hałas, poprosimy trochę, słuchajcie, o entuzjazm, aby przekazali Wam, jak fajnie tutaj z nami jest, jak dobrze tutaj być.
E, słuchajcie, moja ekipo, ja dwa słowa do was. E, chciałem wam ogromnie podziękować za to, że z nami byliście. E, kocham was bardzo, jesteście wspaniali e, i sportowo, i pozasportowo stworzyliście wspaniałą atmosferę. Dziękuję wam bardzo, że na drugim RegioCamp byliście z nami. E, Nie chciałbym za długiej tej przemowy robić, bo się rozkleję i popłaczę, a jeszcze nie o to chodzi. Słuchajcie, mamy ognicho, jeszcze się sobą cieszmy. Jeszcze słyszałem, że jakaś pasta dzisiaj ma tutaj w ruch iść, ale ostrożnie z tą pastą. E, Słuchajcie, e, pomalutku, cichutko, piłkarze, piłkarki, piłkarze, piłkarki, halo, cichutko. Cichutko jeszcze słówko. E, słuchajcie, e, dzisiaj e, ucieka już od nas Dorocia, leci na kolejne zgrupowanie. Dorocia, chodź do góry. E, brawa dla niej, buziaki, podziękowania. Dawaj szybko, pokazuj się. Dorcia, Dorcia. E, dziękujemy bardzo, dziękujemy ci bardzo. E, słuchajcie, to bardzo sympatyczna postać. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy wam bardzo. E, słuchajcie, kochani. No niemożliwe są, słuchajcie. Jak ich nie kochać, są naprawdę niesamowite. E, słuchajcie, także dziękujemy Dorciu, fajnie, że z nami byłaś. E, natomiast e, słuchajcie, nie chcę wprowadzać nastroju nostalgii, bo za parę chwil ruszy tam ognicho, zacznie się kiełbacha, będziemy, słuchajcie, podjadać jeszcze, cieszcie się cały czas sobą. E, piłkarze, piłkarki, halo, halo, jeszcze dwa słowa, hej. Jeszcze dwa słówka, dobrze? Zapraszam was już dzisiaj z nami za rok, zapraszam waszych znajomych, dziękuję waszym rodzicom, rodzinom za to, że nam zaufały, zaufali, że zdecydowaliście się poświęcić tydzień wakacji z nami. Ogólnie jak się bawiliście, powiedzcie? Świetnie. Słuchajcie, kto czuje, że za rok na pewno jedzie z nami? Cieszy to bardzo, kochani, fajnie, sporo łapek w górze.
Ciocia będzie trenerką.
Ciocia będzie trenerką, tak, dlatego że kochani, no cioci dopisujemy kolejny rok kalendarzowy. Przypominamy, że górną granicą pobytu w naszym Regiosport to lat osiemnaście. E, natomiast jeszcze raz bardzo wam dziękuję, cieszę się, zróbmy wszystko. Halo, halo. Halo, halo. Jeszcze minutkę. Halo, halo. Zróbmy wszystko, słuchajcie, żebyśmy za rok spotkali się w takim gronie, bo stworzyliście niesamowitą atmosferę, naprawdę urzekliście mnie sobą. Eee, Pawła Skórę urzekliście, urzekliście całą naszą kadrę, urzekliście, słuchajcie, tych, którzy nas tu karmią. Jesteście szczególną grupą, to się dało odczuć i zauważyć, ok? Były momenty, słuchajcie, oczywiście, że być może było za luźno, ale e, jesteśmy ludźmi i takie momenty też się zdarzają. Ja natomiast jeszcze raz wam dziękuję, dziękuję kadrze, e, brawa dla trenera Damiana.
E, brawa dla trenera. Brawo. Brawo dla trenera Michała. Trenerze. E, słuchajcie, za kilka chwil damy ogromne brawa dla trenera Krystiana, bo on w tym momencie jeszcze przy obowiązkach. Brawa dla naszej pani kierownik Roxany, dziękujemy. Słuchajcie, brawa dla naszej wspaniałej, pięknej maskotki obozowej. Dzięki Julciu za piękne, miłe chwile. Słuchajcie, Julcia ma trzy lata, a to już jest jej który obóz? Trzeci obóz, no niesamowite, co? E, także brawa dla was wszystkich, teraz sobie pobijcie brawa ode mnie. E, słuchajcie, e, natomiast ja w tej chwili jeszcze, ja w tej chwili jeszcze króciutko przelecę, dam każdemu tylko piątkę. Życzę wam smacznego, dobrej kolacji. Jeszcze raz dziękuję. Dzięki Kudziu, e, dzięki Nikoś, dzięki Bartuś, dziękuję Mati, dzięki Igorek. Fajnie Fifi, że byłeś po raz kolejny, super. Dziękuję Michałku. Nie smuć się, rok zleci szybko, zaraz znowu będziemy razem. Dzięki Guciu.
Do zobaczenia za
Do zobaczyska Adasiu, dziękujemy bardzo. Dzięki Łukaszku, dzięki Kubuś. Ale mocna ta piątka, Przemciu, żebym poczuł. Cześć Kacperku. E, dziękujemy jeszcze raz trener. Dziękujemy ślicznie. E, dawaj Maciusiu piątkę, teraz nie będziesz Bartkiem. Jak mam chwilę czasu, to nigdy boboli nie strzelam. Nie, Tomusiu? E, dawaj piąteczkę, dziękuję Maciuś bardzo. Dziękuję Gojaczku. E, dzięki Wojciu śliczne. Cześć Kubusiu, fajnie, że z nami byłeś. E, dawaj Gabulka piątkę, cześć. Julka, dziękuję. Jedziesz za rok z nami, Julcia? Czekamy na ciebie, czekamy na ciebie. E, dawaj piątkę Ewuniu. Ciach. E, piąteczka Dominiku, dziękuję. Stasiu, dziękuję. Grosiu, dziękuję. Nasiu, dawaj. Dawaj piątkę. Dajemy piąteczkę. Dziękujemy Zosiu bardzo. Dorcie, jeszcze raz za wszystko dziękuję. Fajnie, że byłaś. Żółwik. Polunia z żółwikiem. E, dziękuję ślicznie, Kaninko. E, dawaj łapkę, Nikola. Fajnie, że byłaś. Dziękujemy bardzo. Trenerze Ciach. Dzięki. Trenerze Ciach. Idę tam do was, chłopaki. Franiu, dziękuję ślicznie. Fajnie, że byłeś drugi raz. Za rok czekamy na ciebie. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Bartuś. Fajnie, że byłeś. Dzięki Dawidku. Dzięki Bartuś. Dziękujemy bardzo. Dzięki. Eee, piąteczka. Dziękuję. Słuchajcie kochani, wyjdę troszeczkę do boku. To takie troszkę nasze kochani pożegnanie. Ja spróbuję jeszcze w trakcie tutaj ognicha, bo czekamy za moment, dowiozą nam tutaj na dziewiętnastą kochani kolację. Za moment rozpali się ten grill, za moment rozpali się to ognicho kochani. Będziemy sobie tutaj No pomalutku zakończać naszą imprezę. Naprawdę jestem wzruszony i chyba więcej wam już nic nie powiem. Bardzo dziękuję jeszcze na ręce trenera Krystiana, całego Stowarzyszenia Regiosport, że, no, że są z nami, że podłapali ten pomysł, że, że... <laughs> Ho, ho, ho! Teraz, kochani, wielkie brawa dla trenera Krystiana! Wow! Elo, elo! Siema, dziękujemy trenerze Krystianie! Piąteczka! Dziękujemy jeszcze raz, wszyscy dziękowali, wielkie brawa dla ciebie i podziękowania, kochani. Dziękujemy wam bardzo! Zobaczcie, jak oni o nas dbają, przyjechali, kochani, z sprzętem tutaj, e, malaksami, kochani, maleksami przyjechali z kiełbachą, z patykami. Zaraz będziemy działać, zaraz się rozpali ognicho, także e, my robimy swoje. Natomiast pamiętajcie, za rok czekamy na was, e, czekamy na was, kochani, w Wawrzkowiźnie dwa tysiące dwadzieścia. Rozmawiajcie, jak widzicie, kochani, program jest mocny, rozwojowy, naprawdę świetnie działa. Pozdrawiasz? To szybciutko dawaj.
Pozdrawiam mamę, tatę i całą rodzinę.
Super, świetnie. Bawiłeś się fajnie? Słuchaj, rok temu był tylko Dawid, prawda? Zdecydowałeś się w tym roku, że jedziesz i, i, i bardzo to cieszy, naprawdę, cieszę się ogromnie. E, Franiu, e, rok temu oglądałeś relację z obozu?
Tak.
E, zapragnąłeś wtedy być, tak? E, za rok się widzimy?
No jasne.
Zabierajcie jeszcze z tej Konkordii, bo macie fajną drużynę. Dawidku, jeszcze raz wam bardzo za wszystko dziękuję. A teraz za moment, słuchajcie, atakujemy kiełbachę i e, robimy kolację. Bartuś, masz ochotę na pozdrowionka?
A, mogę pozdrowić tatę.
No świetnie.
I mamę, i moją siostrę.
Super, świetnie. Bawiłeś się fajnie.
Iniesta już się umył.
Tak. Cały czas na uśmiechu, bardzo, bardzo nam się, bardzo nam się ten twój uśmiech podoba.
Nie musi się dzisiaj myć.
Podobnie Bartuś, bardzo uśmiechnięta postać. Pozdrawiasz kogoś, Bartuśka?
Tak.
Szybciutko.
Rodzinę, przyjaciół i całą drużynę U K S Concordia.
Świetnie, fajnie, że pamiętasz o drużynie. Wiemy, że jeszcze jeden kolega chciał z nami przyjechać, ale kontuzja nie pozwoliła, ale za rok na pewno mu się uda, nie? Czekamy na was, moja Concordio. Franiu pozdrawia? Śmiał.
Mamę, tatę, siostrę, rodziców.
Super, świetnie.
Kornel, Kornel.
Świetnie, dziękuję bardzo. Kornelku, pozdrawiamy.
Eee, rodziców i babcię, dziadka. A kota nie.
Świetnie, super. E, dziadka, babcię, rodziców pozdrawiamy. E, Dominiczko?
Ja kota też pozdrawiam.
Rodziców, brata, babcię, dziadka.
Super. Pozdrawiamy cały Głogów, kochani. E, czas na Częstochowę.
A jeszcze kota pozdrawiam.
Pozdrawiam rodziców, siostrę, y, moją przyjaciółkę, całą Częstochowę, widzów i obóz.
Super. Dziękujemy, Gabrysiu, bardzo. E, buziaki, kochani, teraz szykujcie się do kolacji, dlatego że to Taka fajna kolacja, słuchajcie, takie ognicho przed nami, także za kilka chwil startujemy z tym ognichem. Natomiast ja jeszcze raz z całego serca, ognicho małe? Tak. Co ty, zaraz zobaczysz, jakie będzie wielkie, jak to się zapali wszystko. Zaraz chłopaki nas tutaj odpalą, wyszykują, słuchajcie, będzie się działo. Także buziaki, kochani, jeszcze raz, za chwileczkę jeszcze złapiemy tu fragmenty z ognicha, jak będziemy te kiełbachy nasze smażyć. Jeszcze dwa słowa, zobaczcie, pieczemy kiełbachę na ognichu. Wyciszyło się, wyciszył się deszczyk. E, Okej. No zaraz oddzwonimy. Natomiast słuchajcie, to jest pokolenie, które właśnie no, nie zna smaku ziemniaka z ognicha. Słuchajcie, kiełbasa z grilla, a nie z ognia. Także to, no zobaczcie, próbujemy, palimy to w ogniu zamiast gdzieś obok. Natomiast nie możemy się dziwić, jesteśmy w dwudziestym, kochani, pierwszym wieku, który mocno ewaluuje. W tej chwili wchodzi elektronika, telefony. Zaraz, synuś, spokojniutko. Daj, daj.
To zrobić, bo jestem już głodny.
Jesteś głodny. Dobra, to podejdziemy troszeczkę bliżej, kochani. Dostaliśmy dwie kiełbachy, spróbujemy w dwóch słowach się tutaj bliżej znaleźć. O, widzę, Maciuś ma doświadczenie, położył sobie w okolicach ognia i tak trzeba, Maciuś, będziesz miał najpyszniejszą kiełbachę. Żeby ją tylko nie przypaliło.
Pozdrawiam mamę, tatę i psa.
Żeby ją tylko nie przypaliło. Natomiast słuchajcie, nie do ognia, tylko właśnie delikatnie obok. Staramy się zrobić kiełbachę. Słuchajcie, spróbujcie jak najdalej od ognia. Ewciu, masz nad samym ogniem, ona już jest popękana, ale w środku nie jest jeszcze upieczona. Ewciu, odsuń się troszkę do boku i spróbuj ją tu tym, tym ciepłem ją. Jeszcze troszkę, wiesz, ale, ale dalej, już nie na samym ogniu, bo ona już ci popękała. Chociaż jak ktoś jest bardzo głodny, to smacznego. E, słuchajcie, także takim akcentem pomalutku e, kończymy, wyciszamy e, tą naszą, kochani, przygodę, także e, pełny luz, zabawa. Tam jest, słuchajcie, jeszcze grill, kaszaneczka, e, sałatki, e, pomidorki. <laughs> Idzie Filipek też, kochani, e, smażyć. Ja tutaj będę starał się e, troszkę zrobić tą naszą kiełbachę z kudełkiem, także kochani, nie gniewajcie się. O, tu ktoś zrobił, słuchajcie, mega patent, także my się pod to podłączymy. Spróbujemy. Och, mamy idealną sytuację, kochani, <laughs> zobaczcie. Bardzo mnie się to podoba. Stasiu, uważaj, nie wywróć mojego, bo ja tam ledwo co zahaczyłem. Dobra.
Ja też położę może.
Czekaj, Stasieńku, bo ja tylko, tylko zaczepiłem, dobra? Okej, teraz mam okej. Nasze dwie kiełbaski się teraz ładnie, e, zobaczcie, no. Nie najgorszy to pomysł. Chodzi o to, że jest daleko od ognia, a robotę robi. E, czyli ciepło tam jest, bo ognisko jest naprawdę spore, duże, natomiast nie będzie ona spalona.
Moja jest pierwsza.
E, kochani, Kudek już nie dał rady, już na zimno. Kudek, zaraz ci upiekę, Kudziuś. Kudzio, nie czekasz aż upiekę?
<laughs> Głodny jestem, kochani. E, słuchajcie, dziewczyny z podpisanymi koszulkami. Pokaż mi tutaj e, Groszek, Buła, trener Krystian, Rataj, Łuki, ciocia Dorota, Staś, e, Kornel, Franiu, Damian, trener, Dominika, Łuki, ale wyglądasz elegancko, jak w koszulce od sponsorów naszych.
Ciocia.
E, Nikuś, dawaj żółwik, jak się bawiłeś? Fajny obóz? Cieszę się bardzo, smacznego, uciekaj kochany, pij herbatkę. Natomiast muszę wam powiedzieć, kochani, że różne osobowości, różne temperamenty odnalazły się na naszym obozie. E, od bardzo spokojniutkich, słuchajcie, chłopców, dziewcząt, po diabełki, kochani. Poradziliśmy sobie z każdą osobowością, także e, nie, uważaj, Juleczko, uważaj, nie, bo się poparzysz, misiuniu. Już głodna jesteś? To już to wołamy tatusia. E, tatusiu, tatusiu Krystianie. Już wołamy tatusia Krystiana. Juleczka już głodna tu zabierała patyczek, wiesz, dawajcie pomocy. Już Julcia załatwiamy. Julcia, kochani, przypominamy, trzeci e, rok życia, trzeci jej obóz, kochani. To jest cyfra. Tam jest tatuś i mamcia, chodź tu, już zabieramy kiełbaskę dla Julci, bo już idzie, kochani, trener Roxana, także ja się wyłączam. Też mi już języczek ucieka, słuchajcie, nie powiem gdzie. E, Kubuś wybawiony? Wytrenowany? No to świetnie, to teraz czas odpocząć, słuchajcie, i e, korzystać z wakacji.
Ja się nie cieszę.
Jeszcze byś zostawał. Jeszcze by zostawał Bartuś, kochani. Wiele osób by tu jeszcze z nami zostawało. Natomiast e, jesteśmy siódmy dzień, szósty, jutro będziemy siódmy dzień, kochani, razem. E, no piękny czas, co mam wam powiedzieć. Naprawdę piękny czas. Dziękujemy jeszcze raz za to, że jesteście. Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.